Shout it out, put up your hands high. Locked and loaded, ready to fight. Bad vibes, we tell them bye bye. Follow me, follow me right now.
Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Lisku kropka P L. No i dzisiaj yy, już czwarty odcinek. No i zobaczcie sami, kupiłem sobie dwa Infinity. Po prostu, no... <clears throat> Chciałem sobie kupić... <clears throat> Sorry. Chciałem sobie kupić Jarcho, tą broń, ale no kupiłem dwa Infinity. Normalnie się tak złamałem. <clears throat> Ale no, no ale no cóż, no cóż. Dzisiaj zagramy sobie jeszcze raz na... <clears throat> Graliśmy na hangarze? No damie sobie zagramy. O, jeden na jeden z tym gościem mogę by, może być. Sorry za mój głos, po prostu mam y, taką chrypę. Myślę, że to nie będzie przeszkadzać. O, jestem hostem. Y, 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 dobra, start. Sorry, po prostu musiałem szybko włączyć nagrywanie, żeby po prostu... Yy, no bo by mi po prostu chyba nagrywarka, czy coś by mi się zacięło i po prostu by ten. Także sorry za to. Ale no... Jasne, dobra. Mm. I sprzedałem P dziewięćdziesiąt, zapomniałem też powiedzieć, że sprzedałem P dziewięćdziesiąt. Bot mnie zabił, jaka siara. O lol. Dobra, nic się nie stało. Ale wygrywają, kurde. Nie wiem dlaczego, ale rzadko gram z takimi, no, nie ludźmi, tylko w, moi, w moich odcinkach y, zauważyłem, że więcej gram z botami niż z normalnymi ludźmi. Nie wiem, czy to wam przeszkadza, czy nie, ale no, muszę to jakoś zmienić. Dobra. Szkoda, że na tej mapce nie, jeden wróg tylko. Jaki atakujemy? <clears throat> O nie.
O Jezu. I mam już m-, takie mody gotowe i chyba będę nagrywał serię z Minecrafta też. Znaczy, będę jeszcze nagrywał z tego, ze skilla, ale no, y, bardziej mi, bardziej mi kusi nagrać, nie, bardziej mi kusi, bardziej mi kusi nagrać serię z Minecrafta. Mam tam chyba z trzydzieści modów. Y, nie wiem, czy udostępnię paczkę modów, mm, na której będę grał. Właśnie. Nie, Skorpiony jest. Nie, to nie jest M P P pięć pięć. O, dobrze, dobra, dobra broń. Ło, nie, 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 nie. Ja! Yy, ale też dobra broń jest ta M, M P pięć, M pięć. Nie, ona M K pięć, nie, nie wiem. Ale też mi się podoba. No i wracając do tego Minecrafta i do tej serii, no chciałem po prostu nagrywać Minecrafta. I także mówię, że jeszcze jeden mod muszę wgrać i chyba będę nagrywał. Ale zobaczymy, zobaczymy. Dobra. Poprawiamy, musimy poprawić grę. Dobra. To jest... Dobra, A W P right. Kurde, tu na hangarze mi, nie wiem dlaczego, ale cię, ciężej mi się steruje snajperką. Dobra, trochę się oddalę. Kurde. Ale hedzik, dobra. <laughs> O lol, co to było? <laughs> Nie mogę. Gościu, no bot się tam chyba przeładował i head. <laughs> Nie no, to zmiast. <laughs> O lol. Dobra, ogar.
Czekajcie, muszę sobie tu zobaczyć. Nagrywam chyba. Ale do, dopóki dwadzieścia minut. Myślałem, że dwadzieścia dwa minuty, a to dwadzieścia minut. Dobra. Czyli już... <laughs> Nie, dobra. Ja się tu schowam. Kurde, jak ich cisną. Hmm. Czyli już tam się pchamy pod ich spawn. Dzisiaj nagramy chyba dwie rundki, dwie rundki. No zależy, jak będziemy stać czas z czasem. Fuck it, fuck it! Dobra, jest już dobrze. Nie, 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 nie. dwa H P, dwa H P. Dobra, ja uciekam. Ym, dwadzieścia jeden, no to tak w miarę. Dopiero osiem minut odcinka to naprawdę mało. Bot invent. No dawaj, wskakuj tu, no. O, dobra, jest.
Więcej się dzieje tutaj niż tam. Podwójny kill, dobra. Nie tą broń. To to jest M T. Ja się tu nie wychylam. Ale słabo idzie temu. Jakie staty ma ten Janis. Janis jakiś, nie wiem. Dobra. Ogarnęłem se. Dwa kile z granatów. Dobra, jesteśmy pierwsi. Otrzymał. O, wygramy to. Jeszcze dwadzieścia jeden sekund. Dobra, musimy kogoś zabić, dawaj. Jak zmieszczę się w dwudziestu sekund. Nie no, zabiję chyba jeszcze kogoś. Wiedziałem. Nie, nie chcę padnąć. Jest. Dobra, i jednak padłem. Trzy minuty. Dobra, to ja już się z wami żegnam i widzimy się w oknie głównym. Oh yeah. No i chyba z jeszcze, może nie wiem, zagramy sobie. I jak widzicie, mam dziewięćdziesiąt cztery, jeszcze sześć procent i będziemy mieć kaskę. Może zmniejszymy do trzystu. To e, trudny, dlaczego? Yy, jak mi się uda, to nagram z jakiejś rund. O! Ja kontra wszystkie boty. Dobra. Czyli widzimy się już w rundzie. Czyli jak widzicie, yy, <laughs> ja kontra boty, no. Tak się stało. Nie wiem, jak mi pójdzie. Mam poziom trudny. Ale zobaczymy. No, mogę też przegrać, mogę też wygrać. Nie wiem. Już mnie widzę, cisną tu.
O, o fuck, no nie mogłem sobie wziąć chociaż jednego bota. Takiego, wiecie, na obronę. A tu nic, no. No zobaczymy, jak mi pójdzie. Myślę, że to będzie szybka runda, żebym się zmieścił w... O Jezu. Żebym się zmieścił w tych yy, paru minutach, czterech, cztery minuty, dziesięć minut, no trochę za dużo, ale no. Nie, muszę tam rzucić granat. Dobra, trochę granatu pozabijam. Jest. Ci już mi wchodzą na spał boty. Ja! O Jezu, ale mnie boty cisną. Ło! Nie zauważyłem tego bota. Ej, no nie mogę nawet strzelić, no. Przegram tą rundę chyba. No, no cóż, no. <laughs> To mówi się trudno. Popełniłem błąd, bo mogę chociaż jednego bota. Będzie cienko. No trochę nadrabiam, ale no... Jak widać, no. O, no nie włączyłem stopera. Aż takie dobre są te boty? Nie no, mi się nie wydaje. O! Skubany! Patrzcie, co on miał. To, co my, to, co ja miałem chyba w pierwszym odcinku. Gdzie, kolego, ty tu włazisz? Co to jest? Ej, fajna to broń jest. Fuck it. Nie, ta broń mi się... Dobra, nie ma sensu nagrywać już z tej rundy, bo jak widzicie, już na pewno przegram. No już mi wchodzą tu pod spawn. Nawet dobrze się nie zrespiłem. Yy...
Jakie bronie mają? Ej, no ty, ziomuś. Dobra. Czyli żegnamy się w rundzie. Pierwszy raz chyba. Tak, pierwszy raz żegnamy się w rundzie. Czyli żegna się z wami Lisku P L. Dobra, żegnam się z wami, bo to nie ma sensu ta runda. Ja się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie. Na razie, cześć.